Wrócić do Las Vegas. Nic mnie to nie obchodzi.
Money is in the car.
Pieniądze są w wozie. Wynośmy się stąd.
Tell us where it is.
Nie chce nam powiedzieć, gdzie jest sejf.
Remember Nick Cassidy?
Pamiętasz Nicka Cassidy, ochroniarza?
Security guard named Nick Cassidy?
Tak, pamiętam. Gdzie on jest? Mamy dość pieniędzy, wynośmy się stąd. Gdzie on jest? To nie jest Nick Cassidy. Nick Cassidy pracował u mnie dwa lata temu. To ten kowboj.
It's the story of your life, Ash.
Brawo, Ashley.
Fuck the wrong guy.
Pieprzyłaś się z niewłaściwym facetem.
Rudy Duncan.
Nazywam się Rudy Duncan.
Spend Christmas together.
Nadal możemy spędzić razem święta. Ty draniu. Masz szczęście, kochasiu.
You're gonna be spending Christmas birthday boy himself.
Spędzisz święta w towarzystwie stwórcy.
Wait a minute, wait a minute. There is a powwow safe, all right?
Tu naprawdę jest sejf.
There is a powwow safe. I did time with Nick Cassidy, right? Some shit he told me, some shit I remember.
Siedziałem w celi z Nickiem Cassidym.
Las Vegas. Nic mnie to nie obchodzi. Pieniądze są w wozie. Wynośmy się stąd. Nie chce nam powiedzieć, gdzie jest sejf. Pamiętasz Nicka Cassidy, ochroniarza? Tak, pamiętam. Gdzie on jest? Mamy dość pieniędzy, wynośmy się stąd. Gdzie on jest? To nie jest Nick Cassidy. Nick Cassidy pracował u mnie dwa lata temu. To ten kowboj. Brawo, Ashley. Pieprzyłaś się z niewłaściwym facetem. Nazywam się Rudy Duncan. Nadal możemy spędzić razem święta. Ty draniu. Masz szczęście, kochasiu. Spędzisz święta w towarzystwie stwórcy.
Birthday boy himself.
Wait a minute, wait a minute. There is a powwow safe, all right?
Tu naprawdę jest sejf.
There is a powwow safe. I did time with Nick Cassidy, right?
Siedziałem w celi z Nickiem Cassidym.
Some shit he told me, some shit I remember.
Opowiadał mi to i owo.
Do Vegas. W dupie mam Vegas.
Money is in the car.
Forsa w aucie, spadajmy.
He won't tell us where it is.
Nie chcę powiedzieć, gdzie sejf.
Powwow safe. Remember Nick Cassidy?
Pamiętasz Nicka?
Security guard named Nick Cassidy?
Taki ochroniarz. Nick Cassidy. Gdzie?
Gabriel, we have enough money.
Wystarczy tej forsy.
Let's get the fuck out of here.
Where is he?
Gdzie on jest?
To nie on. Nick dwa lata dla mnie pracował. To kowboj.
It's the story of your life, Ash.
I tak całe życie.
You fucked the wrong guy.
Spałaś nie z tym facetem.
Rudy Duncan.
Rudy Duncan, kotku.
We still gonna spend Christmas together?
Wspólne święta aktualne? Ty draniu.
You are lucky.
Masz szczęście.
You're gonna be spending Christmas birthday boy himself.
Spędzisz święta ze Stwórcą.
Wait a minute, wait a minute. There is a powwow safe, all right?
Sejf Powwow istnieje.
There is a powwow safe. I did time with Nick Cassidy, right?
Siedziałem z Nickiem.
Some shit he told me, some shit I remember.
Zapamiętałem różne...
Mam gdzieś Vegas.
About Vegas!
Money is in the car.
Mamy forsę.
Let's get out of here right now.
He won't tell us where it is.
Wynosimy się. Nie powiedział, gdzie sejf.
Powwow safe. Remember Nick Cassidy?
Pamiętasz Cassidy'ego?
Security guard named Nick Cassidy?
Ochroniarza? Tak. Gdzie jest?
Gabriel, we have enough money.
Mamy dość forsy.
Let's get the fuck out of here.
Spadamy.
Where is he?
Gdzie? To nie on. Cassidy pracował tu dwa lata temu. Wsiadaj, kowboju.
It's the story of your life, Ash.
Życiowy błąd.
You fucked the wrong guy.
Spałaś nie z tym facetem. Rudy Duncan.
Rudy Duncan, honey. We still gonna spend Christmas together?
Spędzimy razem święta? Bydlaku.
You are lucky.
Masz szczęście.
You're gonna be spending Christmas birthday boy himself.
Spędzisz święta ze Stwórcą.
Wait a minute, wait a minute. There is a powwow safe, all right?
A sejf?
There is a powwow safe. I did time with Nick Cassidy, right?
Siedziałem z Nickiem.
Some shit he told me, some shit I remember.
Dużo mi opowiadał.
Vegas.
I do not give a shit about Vegas!
Leję na Vegas. Dawaj safe.
Money is in the car. Let's get out of here right now.
Zapakowałam forsę.
He won't tell us where it is.
Uciekajmy. Nie chcę powiedzieć, gdzie jest safe.
Powwow safe. Remember Nick Cassidy?
Pamiętasz Nicka Cassidy'ego?
Security guard named Nick Cassidy?
Tego z ochrony? Tak. Gdzie on jest?
Gabriel, we have enough money. Let's get the fuck out of here.
Mamy dość forsy, uciekajmy.
Where is he?
Gdzie jest Nick? To nie on. Cassidy pracował dla mnie dwa lata temu. To ten kowboj.
<laughs> It's the story of your life, Ash.
Pomyłka twego życia, Ashley.
Fuck the wrong guy. Rudy Duncan, honey. We still can spend Christmas together.
Jestem Rudy Duncan, ale i tak możemy razem spędzić święta. Ożeż ty w oko pluty.
You are lucky, convict.
Masz szczęście, frajerze.
You're gonna be spending Christmas with the birthday boy himself.
Spędzisz święta w niebie.
Wait a minute, wait a minute. There is a powwow safe, all right?
Chwileczkę. A safe?
There is a powwow safe. I did time with Nick Cassidy, right?
Nick Cassidy mi o nim mówił.
Some shit he told me, some shit I remember.
Wszystko zapamiętałem.